Siemano mordeczki, z tej strony Mieczyk, a dzisiaj jesteśmy na Hellcase. No i oczywiście po wejściu na stronę z kodem Mieczyk macie siedemdziesiąt centów na start i dziesięć procent do doładowania, także zachęcam do używania, bo im więcej go używacie, tym większe będą giveawaye, e, takie jak na przykład ostatnie na Discordzie za ponad sto pięćdziesiąt złotych, e, cztery skinki były, no ale tutaj jak widzicie, no niestety Bowie Knife, Crimson Web wpadł dla bota Winiego, no i wyprzedził nas tutaj o ile? No kurczę, na tej kostce to sto pięćdziesiąt dolarów. Także będzie ciężko to nadgonić. Tutaj jeszcze na sam koniec Nawaja nam wpada, e, także czterysta osiemdziesiąt, no dwanaście kos tutaj, e, zgarnął bot, tysiąc czterysta sześćdziesiąt dolarów, bot Wini. Także no ja nie wiem, myślę, że jeszcze raz, jeszcze raz taką samą bitewkę zrobię. Mo-, myślę, że jest to ryzykowne, ale jest to też szansa na bardzo duży profit, ale kurczę, no musiał tutaj wbić bot Wini z powrotem. Tego to ja się nie spodziewałem, ale zobaczymy jak to będzie. No miejmy nadzieję, że tym razem nam odda. No i proszę cię, czy to jest najdroższa kostka? Jak na razie tak, mordeczki, czyli może będzie to wygrana. Nie ma co się tutaj jeszcze nastawiać na to. O kurde, Paracord, nie, to jest Ursus Knife. Bot Jim dostał Ursusa Knife'a, także no niestety nie było nam dane dzisiaj wygrać. On zgarnął jeszcze większy profit tutaj, e, tysiąc czterysta osiemdziesiąt dolarów, a my lecimy sobie na bitewki jakieś mniejsze, e, żeby się odkuć tutaj <laughs> stopniowo. No niestety te drogie nam nie wyszły, także trzeba jakoś będzie tutaj podziałać, e, sprytniej, mądrzej. No i wybrać sobie jakieś ciekawe tutaj skrzyneczki. Bot Jim, dobra, Bot Hank, e, no i Bot Team. No niestety Bot Jim też tutaj nie jest naszym ulubionym przeciwnikiem. E, dwie tutaj będą skrzyneczki z kapsułami, e, no i trzy z agentami, także zobaczymy jak to siądzie. No i na sam początek Bot Team wychodzi na prowadzenie, e, dwa trzydzieści pięć dolara. No nie jest to jakaś duża przewaga, ale już tutaj dostał M cztery Leaded Glass, też najdroższy skinek za osiem trzydzieści cztery. E, dobra, teraz, o, no i w końcu nadrobiliśmy, tutaj mamy oficera za dziesięć czterdzieści sześć, także najdroż-, najdroższy skin wpada do nas, ale chyba ta naklejka Hunter nie, dobrze, Teses, e, Gold jeszcze do nas wpada, także naprawdę jest dobrze, wysuwamy się na prowadzenie. E, no nie, jednak Bot Jim tutaj nie widziałem, że on ma więcej od nas. No i na sam koniec, czy Bot Jim będzie miał więcej? Niestety tak, ale o dwa dolary miał więcej, także trudno. Musimy iść na jakąś inną bitewkę, czegoś innego tutaj poszukać. E, za dwadzieścia jeden dolarów. Dobra, no myślę, że jest to całkiem spoko skrzyneczka. Tutaj będzie jeszcze przeciwnik, także spoko. Zobaczymy, czy odda mi, czy jemu. Pomachamy tutaj ziomeczkowi, albo bronią mu po-, pogrozimy. <laughs> No i no pierwszy skinek niestety jest to skrzyneczka A K. E, no i dostajemy A K Safari Mesh. No i ziomeczek taki sam dostał skin jak my, ale no niestety w lepszym stanie, także prowadzi, ale no chyba nie jest to na długo. Jednak jest, bo dostał w StatTraku Cortexa.
No trudno, mordeczki, trudno. Raczej tej bitewki nie wygramy dokładnie. Ten Waster, Wasterland Rebel jeszcze prawie nam tutaj nadrobił, ale nick tutaj ukryty wygrywa. Ciekawe czemu, lol, ja nawet nie wiedziałem, że można nick ukryć, ale ciekawe, ciekawe. On tutaj znowu wszedł i znowu taką samą zrobił bitwę. Dobra, o kurde, uciekł mi. To jakaś inna bitewka jest. Wbiłem, kliknąłem, chciałem do tamtej wbić, ale do jakiejś innej mi dołączyło, także trudno, zobaczymy. Pięć skrzyneczek, no i pierwsza tutaj z naklejkami. Nasza chyba wy... Nie, nasza nie jest jednak droższa, on dostał foliową, a my tutaj jakiegoś ziomka krzyczącego. Koski tutaj przelatują, ale no niestety to nie jest to. No nie jest na razie to nasz odcinek, ale miejmy nadzieję, że jeszcze uda nam się coś tutaj nadrobić. Przedostatnia skrzyneczka, ostatnia to będzie tutaj trzysta. A może pootwieramy sobie tą skrzyneczkę, pójdziemy, zobaczymy. Zaraz zobaczymy sobie, jakie są na głównej skrzyneczki ciekawe. No i może stamtąd zrobimy jakiś proficik ciekawy. No i kolejna bitwa niestety przegrana. Także no nie jest to nasz dzień, mordeczki, nie jest to nasz dzień. Trudno. Trzeba czegoś poszukać lepszego, także na przykład skrzyneczka Illusion albo skrzyneczka Min. Zobaczymy, która tutaj będzie lepiej oddawała. Koski są, także e, przeceniona z dziewięciu, prawie dziesięciu dolarów. Myślę, że całkiem spoko cenka. No i oby coś tylko fajnego nam oddała ta skrzyneczka Illusion. No i wpada na sam początek Glock osiemnaście, e, Royal Legion. No ale no niestety w StatTraku, ale jest warty całe gówno. No liczymy na coś więcej, no Hellcase'ik na razie się nie popisuje, tutaj nie chce nam chyba dać zarobić. No i znowu Royal Legion tutaj wpada, Gloczek, pewnie teraz bez StatTraka to będzie jeszcze tańszy, no dokładnie. Dobra, dwie skrzyneczki jeszcze na sam koniec, siedemnaście pięćdziesiąt tutaj dolara. No jak tym razem nam nie odda, nic tutaj nie zwróci, chociaż jednej skrzynki, to trzeba stąd wychodzić jak najszybciej i szukać czegoś lepszego. No jak widzicie tutaj niektórzy y, skórki tutaj potrafiali fajne. No z jednej skrzyneczki był tutaj zwrocik. siedem, tak? Nie, to nie było nawet zwrociku, także trzeba stąd iść po prostu i tyle. Tym razem otwieramy tutaj skrzyneczkę Min za trzydzieści jeden sześćdziesiąt osiem, przeceniona z trzydziestu sześciu dolarów. Ja liczę na tą emeczkę Player dwa, myślę, że ona by była tutaj nawet spoko skinkiem. Sam mam takiego w C S-ie i gram z takim, także bardzo mi się podoba. No ale bym takim nie pogardził też tutaj. No ale pierwszy skin wpada nam za dziesięć dolarów. Dragon Kick, Dragon King mordeczki, no nie. Co to ma być? No i drugi skin, czy to będzie też Dragon King? No chyba nie przeskoczy tutaj właśnie na A K Wasterland Rebel. Także no znowu dwanaście dolarów i osiemnaście centów. No trudno, jeszcze raz klikamy. Jeszcze raz klikamy tą skrzyneczkę, no do trzech razy sztuka, no i Judgment of Anubis. Chyba te bizony to nie będą za dużo warte. Tak mi się wydaje, że coś nie będą tu za dużo warte. Dokładnie pięć pięćdziesiąt dziewięć, także no masakryczna strata na tej skrzynce. Trzeba czegoś innego poszukać, mordeczki. Może na Riptide, albo nie, Rainbow Multicase'a. Pójdziemy na Rainbowa, otworzymy sobie tutaj jeden strzał, taki jeden paseczek, no i co to będzie? Ile tutaj oddało? Cena za skrzynkę sześćdziesiąt groszy, także sześćdziesiąt centów, przepraszam, także z jednej skrzynki tylko oddało. No, Tutaj wcale z zero skrzynek oddało. Dobra, nie, nie, nie. Coś jest nie tak, coś jest nie tak, mordeczki. Trzeba to przemyśleć. Trzeba to przemyśleć. Chyba trzeba iść na bitwę o skrzynię, po prostu. Dokładnie tak. Wziąć wartością, no i trzeba wbić znowu do jakiejś bitewki. No myślę, że to jest nasza tutaj szansa na odkucie się, bo inaczej będzie ciężko. Już zostało nam tylko sześćdziesiąt dwa dolary i trzydzieści jeden centów. Także zobaczymy, jak to będzie. No i emeczka wpada z Urban Dopad i Magnesium za taką samą cenę niestety. Battle Scarred Stany. Kałaszek, no tutaj on dostał Slate'a, a my w Safari Mesha za dziesięć centów, także dużo gorzej. No i znowu dostał Slate'a za trzy dolary jakieś, a my Elite Builda za dolara czterdzieści trzy, także no nie, no dzisiaj Hellcase'ik nie jest po naszej stronie. Jak widzicie, o! Jednak, jednak jest, jednak wygraliśmy na sam koniec. Także dwadzieścia jeden pięćdziesiąt siedem zgarnięte. No ledwo zwróciło nam tutaj bitwę, także niestety nie było to najlepszy, nie był to najlepszy wybór, ale no to nie ryzykuje, ten szampana nie pije, mordeczki. Także tym razem może zróbmy sobie sami bitewkę. E, czekajcie, dam ceną tutaj w dół. E, no i wrzucę tutaj skrzyneczkę Icon, Quarter Billion i Pago. Iconic, przepraszam. E, no i wyszło tutaj czterdzieści trzy dwadzieścia pięć dolara. Dodajemy tutaj bocików Bot Adam i Bot Gary. No i no, trzeba kogoś tutaj w końcu rozwalić, tak? Hellcase'ik musi w końcu dać jakiś dobry skin. No i to jest dobry skin, ale czy... Ale czy oni nie będą mieli droższych tych skinów? No będą mieli, jak widzicie, bot Adam zgarnął tutaj <laughs> sześćdziesiąt dolarów Nightmare'a, czyli mój koszmar po prostu. No jeszcze na koniec tutaj fajnie Ice Cold wpadł, ale no niestety nie była to bitewka wygrana, także musimy szukać jeszcze innej drogi. Tym razem może na dwie osoby zrobię. Dobra, ile mi zostało dolarów? czterdzieści dolarów, także no mordeczki. Ach. Let's go, let's go, nie ma co tutaj. Albo na trzy osoby, zobaczymy. Nie, dobra, na dwie, na dwie, sorry, cofam to, cofam to, nie możemy tak ryzykować. Jak zostało nam tylko czterdzieści dolarów. No nie, bot Adam. No ten gościu, co przed chwilą wygrał, no bot Adam. Musieli mi jego dać akurat. Ale mamy to, mordeczki, mamy to, sto dolarów wraca do nas. sto dolarów do nas wraca z takiej bitewki, także sprzedajemy to. Jest już tutaj odkutka, także na... możemy tutaj sobie coś poszaleć. Jakiegoś na przykład y, Onitajiego, albo nie, nawet Knifesy, C S dwa Knifesy możemy otworzyć, także tym sposobem mogliśmy się odkuć właśnie, czyli wbiciem na bitewkę. No i ta A W P K boom nam uratowała skórę, no, no niestety bot Adam znowu wbija nam tutaj do bitewki o noża. No i myślę, że bot Adam to zgarnie. Proszę, oby nie był to bot Adam, proszę. Kurde, bot Dean.
Ja nie mogę, żebym wykrakał. <laughs> Zostało mi trzydzieści trzy tysiące punktów jeszcze, także myślę, że coś ciekawego można tutaj otworzyć za to, na przykład skrzyneczkę taką szok. pięć tysięcy dwieście punktów, no to już jest całkiem spora suma, trochę trzeba było pograć, no i fajne skinki mogą wylecieć, dokładnie tak. In Living Color na początek wpada, M cztery, także jest ok, zostawiamy ją sobie. Let's go, let's go. Druga skrzyneczka, tutaj lecimy. Szok. Także pierwsza skrzyneczka to serio był szok, naprawdę spoko skinek tutaj potrafi wpaść. E, no jak widzicie tutaj najwięcej, pięćdziesiąt dolarów dostali, e, z Hellfire'a M cztery. Dobra, tym razem dwa razy na raz lecimy, dwie skrzyneczki na raz. No i co wypada? Znowu In Living Color i Leaded Glass, także li-, In Living Color bardzo fajny skinek jest ogólnie, podoba mi się. No, jest lekki zwrocik, ale no nie jest to jakoś też najwięcej. No i zobaczymy. Ostatnie tutaj kliknięcie, Orange dopad nam wypada i In Living Color, także no nie jest tak najgorzej. I zobaczymy, ile to jest warte ogólnie. dwadzieścia cztery dolary, także jest naprawdę spoko. E, ile my tutaj mamy jeszcze tych skinków? E, pięćdziesiąt cztery dolary, także jest ok. My robimy sobie jeszcze na sam koniec tutaj, e, trudny, e, trudny kontrakt. Liczymy po prostu, że wpadnie przynajmniej powyżej pięćdziesięciu dolarów. No i taką miejmy nadzieję. Trzymamy kciuki, mordeczki. No i trzynaście nam wpadło. Także nie opłacało się wcale tego kontraktu ruszać. No i tym razem wpada nam sto sześćdziesiąt dolarów. No chcie, chciałbym, chciałbym po prostu, żeby było to sto sześćdziesiąt dolarów, ale niestety nie ma, także trudno, mordeczki. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i życzę wam miłego dnia. Siemano.